Nasz wspólny kolega Tomek Iwan, ten Tomek Iwan, były piłkarz P Z P N, e, miał fundację i rzeszał ludzi do piłki nożnej na plaży. I była drużyna gwiazd. E, jako człowiek, który miał przez dwa lata kontrakt Fame M M A, kontrakt Fame M M A. Mam parę zawodników i chcę się na tym skupić. A jeśli kiedyś ktoś da mi czas i powie: Redziu, za pół roku chcemy, żebyś zawalczył na jakiejś frikowej, nieważne o hajs, to wtedy się zgodzę, bo chciałbym raz mieć prawdziwe przygotowania, a nie, że wiem dwa tygodnie wcześniej, czy siedem dni przed, jak wiedziałem z bombardierem, stary. No.
Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer sześćset sześćdziesiąt dziewięć czterysta cztery zero siedemdziesiąt pięć.
Jakub Krzysiak, portal Za Ciosem. Jesteśmy na gali Silesian M M A siedemnaście, a ze mną znany w polskim świecie M M A Red. Witam cię bardzo serdecznie.
Bardzo mi miło, mordo.
Y, ogólnie dzisiaj jesteś anonserem, tak?
Tak. Już się nie biję.
Po...
<laughs>
Dużo tematów ogólnie możemy poruszyć, ale powiedz mi przede wszystkim, na którą walkę dzisiejszego wieczoru ty czekasz najbardziej?
Tak. Ehm, serio? No na dwie, no. Nie będę, będę tak przez to, że ich znam. Po pierwsze, dia- właśnie widziałem się z Diablo Włodarczykiem za dawnych, dawnych czasów i to jest akurat bardzo fajna anegdota. Nasz wspólny kolega Tomek Iwan, ten Tomek Iwan, były piłkarz P Z P N, e, miał fundację i rzeszał ludzi do piłki nożnej na plaży. I była drużyna gwiazd. No i tam był właśnie Krzysiek Diablo Włodarczyk, bracia Mroczek i mnie wziął. I zawsze była beka, ty, ale gdzie ja mam zagrać? Gruby Red na bramce. No i teraz śmialiśmy się właśnie z Diablo, że graliśmy razem, wiesz. Więc no, ta walka przez to, że Diablo, wiesz, z Aresem mnie interesuje. No i znam dobrze też i Chrobaka, i kurde Kornika od lat, więc wiesz, no. Tylko nie, że krytykuję, wolałbym to w M M A zobaczyć, a nie w, nie w boksie.
Że Kornika z Chrobakiem, tak?
Tak, tak.
No ja tak samo, bo są zawodnicy, ma to wiadomo, że lepiej powinni się bić w swojej formule, tak?
No wiadomo. Albo chociaż nawet już w połowie, żeby K jeden chociaż, nie? Bo tam jest tylko, w, dobrze mówię, w boksie.
Tak, te dwie walki są w boksie, jeżeli się nie mylę.
No, no nie, nie, no tam druga to logiczna, ale Chrobak tylko w boksie, no chociaż w K jeden, bo obydwa panowie też e, są znani z K pięć i tak dalej, więc chociaż mogli Silesian M M A zrobić taki, jak się to mówi, kompromis i K jeden chociaż.
Tak. Dobra.
Ogólnie, co ty na przykład sądzisz o tej całej sytuacji z Krzysztofem Diablo Włodarczykiem? Mówię tu o Fame dwadzieścia dwa, że wiesz, nie przyjechał na konferencję, właściciele organizacji go wydalili, Pasza został bez rywala, no i końcowo walka została zdjęta z całego eventu.
E, jako człowiek, który miał przez dwa lata kontrakt Fame M M A, kontrakt Fame M M A i nie zawalczył ani raz, a dwa razy mi obiecano e, i dwa razy schudłem szesnaście kilo, przysięgam, to było z cztery lata temu,
Możesz zdradzić, ile teraz ważysz?
nie mam pojęcia, ale około sto trzydzieści pięć, sto trzydzieści sześć. Ehm, a wtedy właśnie sto trzynaście, sto dwanaście ważyłem. Um, to powiem ci, o, to mi, o co mi chodzi, że miałem kontrakt z Fame'em dwa lata.
A to nawet chyba nie było jakoś ogłoszone, tak mi się wydaje.
Miałem kontrakt z Fame'em dwa lata.
Bo z Prime'em miałeś, Prime'em, prawda?
Później, ale wcześniej z Fame'em. I jeszcze do tego pamiętam, że Boxdel z Golą, jak były pytania, mówili: Red to atencję, już nie ma żadnego kontraktu z nami. A ja miałem ten kontrakt.
Czy miałeś podpisane rzeczywiście na papierze?
Ja miałem kontrakt, nawet ostatnio na swoim Instastory wrzuciłem mail od Rozpary do mnie, gdzie jest napisane Ernest Ivanda, bo to jest moje imię i nazwisko, kontrakt, tam e, dokument jakiś tam, wiesz, dok, bla, bla, bla.
Sorry, ci przerwę. To czemu finalnie nie zawalczyłeś?
To teraz wracam do temu, czemu, dlaczego Diablo w sumie nie zawalczył, nikt nie wie, a czemu finalnie ja nie zawalczyłem, nigdy się nie dowiem, rozumiesz? Może bo nikogo nie pomawiałem, bo może jakby była, nie wiem, ze mną konferencja, nie poszłyby takie słowa, jakie by nie powinny iść, bo mam czterdzieści ileś tam lat, mam dwójkę dzieci i no i wiesz, no i nie po... W sumie nawet jakbym nie miał dzieci, to bym tak nie gadał, no wiesz, o co mi chodzi.
Czyli w tym momencie jesteś wolnym strzelcem, nie wiąże cię kontrakt z żadną organizacją?
Nie, ale stary, ja wiesz, zawsze byłem menadżerem M M A, zrobiłem sobie przerwę, teraz mój zawodnik wygrał pas Babilonu wagi ciężkiej, to mi dało nowo wiatr w żagle, mam parę zawodników i chcę się na tym skupić. A jeśli kiedyś ktoś da mi czas i powie: Redziu, za pół roku chcemy, żebyś zawalczył na jakiejś freakowej, nieważne o hajs, to wtedy się zgodzę, bo chciałbym raz mieć prawdziwe przygotowania, a nie, że wiem dwa tygodnie wcześniej, czy siedem dni przed, jak wiedziałem z bombardierem, stary. No.
Czy chciałbyś się po prostu sprawdzić w klatce?
Chciałbym raz, ale tak naprawdę, żebym, tak jak właśnie w-, za Fame, że trzy miesiące, wiesz, dwa treningi dziennie, trzy miesiące schudłem, I wtedy, jeśli dostanę w dupę, mogę powiedzieć, dobra, panowie, to nie jest dla mnie, wracam do menadżerki i nara.
To teraz śledzisz internet i wszystkie dramy, które się w tym momencie, nie?
Nie, już mnie coraz bardziej męczy, już mnie to męczy. Znaczy, wiesz,
Bo ogólnie chciałem ci zapytać, co sądzisz o tej całej sytuacji z Boxdelem, bo już poruszyłeś jego wcześniejszy temat.
no wiesz, no ja nie mogę nic e, najfajniejszego o tym człowieku powiedzieć, no. Jak wiesz, ja miałem kontrakt, a on gadał na cały świat, całej Polsce, że jestem atencjuszem i że nie mam kontraktu, no to stary... Ale wiesz, no to czy tam stary, zawsze kto... Zawsze powiem ci tak, no... Nawet jak byłem w tym prime, to ja przychodziłem na konfy, stary, furą, tak jak dzisiaj, to samo. Ja przyjechałem o, o porze, którzy mi tu kazali przyjechać, widzisz, mam kawkę, mam scenariusz tam, przygotuję się, zobaczysz, zrobię to w miarę dobrze, skończy się, wezmę swój hajs, który mi się należy, przybiję piątkę i wracam do domu do żony. I, i tak samo było z konferencjami. Ja przyjeżdżałem, była na dziewiętnastą, przyjeżdżałem o dziewiętnastej, po miałem trzy wywiady, siedem wywiadów, czy jeden wywiad, odwalałem wywiady i jechałem. Ja, jakbyś mnie zapytał, czy się kumpluję z kimś z Freak Fighterów, powiem ci nie. Czy mam telefon do paru? Tak, mam. Jeśli zobaczę się z paroma, mógłbym iść na kawę? Tak, prawdopodobnie, ale wiesz, to tak jak ci mówię, to jest gdzieś mój świat, ale nie mój świat, stary, no.
A ty jeszcze z K S W jesteś jakby na jakiejś drodze, w sensie jeździsz na galę, masz dwa zawodników.
Mam, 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 e, znaczy zawodników mam jednego w K S W. E, na pewno pojedę do Paryża jako tłumacz, bo zawsze jak są gale w Francji, czy za dużo walczących Francuzów, to mnie biorą jako tłumacza. Tłumaczę zawsze wszystkie trailery i e, co jeszcze mogę powiedzieć?
A w ilu językach y, się komunikujesz?
W czterech.
Naprawdę całkiem niezła liczba.
I, i e, co?
A możesz zdradzić tych zawodników, czy, czy nie bardzo?
I, i jeszcze, i jeszcze właśnie jeden zbliża się e, z Francji. Jestem blisko podpisania, znaczy podpisania, wsadzenia do K S W ciężkiego z Francji.
A twoim zdaniem to właśnie ta gala K S W we Francji, tam jest chyba ponad trzydzieści tysięcy, to jest taki strzał w dziesiątkę?
dwadzieścia, dwadzieścia pięć koła chyba tam wchodzi.
Tak? Aha, to mój błąd, ale
Ale może, ale może masz rację, no nieważne.
to twoim zdaniem to jest strzał w dziesiątkę właśnie z tą walką Saladina Parnassa i Wilsona Vareli? Czy myślisz, że K S W z takimi zawodnikami, to się wiadomo, bo jest Salah, jest Wilson, ale ta reszta w K S W tych Francuzów nie jest na takim wysokim medialnym poziomie?
No dzisiaj wieczorem bije się mój przyjaciel Lejt Zerhuni.
Light Zerhouni.
I w gadce i tak dalej. Może za chwilę być bardzo głośno o nim. Wiesz co? E, Varela ma za gadanie, ma straszno, tylko że on trenuje, trenował.
Strasznie, on jest mocny.
Te, teraz na walkę z Didinem nie będzie trenował, ale jak każdy miał swoją walkę, Salahadin swoją i Wilson swoją, to razem trenowali. Więc tu nie będzie trash talku i będzie szacun, ale dużo ludzi się martwi, że tam gdzieś tam sprawdzało, że się na razie nie najlepiej sprzedaje. Ja znam mentalność francuska. Nie trze- trzeba przypomnieć ludziom, hejterom K S W, a ja jestem z rodziny K S W, więc nie lubię tego, że jeszcze teraz e, dwudziestego dziewiątego września jest U F C w Paryżu, więc ludzie z Paryża na to pierwsze kupią bilety. Później w październiku, nie pamiętam którego, albo w listopadzie jest P F L, wraca, więc na to kupią i dopiero jak K-, U F C i P F L ten, to ludzie kupią na K S W, bo kupią, stary. Tylko Francuzi to jest taki naród, szczególnie w Paryżu, ludzie, którzy chcą wpaść, dla nich kupić bilet tam nie wiem ile kosztuje, czterdzieści euro, pięćdziesiąt, to jest żaden problem. I on nie musi go kupić, wiesz, e, cztery miesiące przed. On najpierw kupi na U F C, później na P F L, a później dwa tygodnie, trzy tygodnie przed. Więc ja wiem, że na przykład sprzedaż ruszy biletów na K S W w Paryżu dopiero po P F L-u.
A dasz swój typ na walkę, wie... znaczy na walkę wieczoru. Light Zerhouni kontra Radosław Paczuski, twoim zdaniem?
Druga, druga runda, poddanie, Laïd Zerhouni wygrywa.
Myślisz, że Light ma na tyle mocny parter i zapasy, żeby przeciwstawić się mocnemu Radosławowi Paczuskiemu?
Laïd Zerhouni dzisiaj wygrywa druga runda przez poddanie albo w parterze Kimura, albo armbar, albo ground and pound. Druga runda dzisiaj Laïd Zerhouni wygrywa.
Dobra, poruszymy ostatnie dwa wątki. Będziemy mówić o K S W sto i o K S W w Ostrawie chyba, jak się nie mylę.
Tak.
Co ty na przykład też sądzisz o zakontraktowaniu takich zawodników jak Jan Siroki z ujemnym rekordem? Wiadomo, to jest taki medialny w miarę strzał dobry, bo ma mega dużo kibiców, ale jak wiesz, poziom sportowy, no K S W bardzo mu daleko.
Ale odpowiedziałeś, odpowiedziałeś na początku.
No w sumie tak. Dobra, to ostatni wątek, K S W sto. Jaką walkę ty byś chciał zobaczyć w main evencie na tej jubileuszowej gali?
Ale taką, moje marzenia,
Twoja walka marzenia na K S W sto.
Mamed Khalidov, Nate Diaz.
No, ale to znaczy będzie ciężkie do zrealizowania, ale wiesz, taką realną.
No to napisa-, ej, napisałem do Mameda Khalidowa, bo e, oczywiście znamy się, ale z dziesięć dni temu, dwa tygodnie temu napisał, kogo byście widzieli mnie w walce? No napisałem, salam aleikum, Mamed, drogi Mamedzie, mój przyjacielu stary, Nate Diaz, Nate Diaz, Mamed Khalidov. No nie, nie, ale stary, ale wyobraź sobie w głowę sekundę tą walkę.
Ja na przykład...
Jest sztosowa?
Ale nie wiem, czy K S W włożyło aż tyle pieniędzy na Nate.
No wiem, no ale no marzeniowa, no to ma...
Tak, marzeniowa. A jakby się na przykład zapatrywał? Moim zdaniem ja bardzo chciałem zobaczyć Mamed Khalidov, Gegard Mousasi w walce wieczoru.
Okej, ale nie wiem, jak Gegard e, stoi kozakowo.
Kontraktowo.
Ja, ja nie, nie pamiętam, kiedy ostatni raz walczył i tak dalej. O to mi chodzi. Nate w miarę jest jeszcze, wiesz, w jakimś sztosie, tak?
No Nate też dużo walk w boksie toczy i teraz ostatnio więcej nawet niż M M A.
No. Jeszcze próbował Mamedowi czwartej liście sprzedawać, no kurwa.
Slo, jak to się nazywa? Slopton Slapy? No coś takiego.
No, no, Stockton Slap by był stary, Mamed, wiesz, żarcik, tamten by palił swoje e, gibony, ale z tego, z C B D.
Slopton Slapy.
Dwa tak naprawdę Ying i Yang, a tak naprawdę oddaliby sobie szacunek, bo to są obydwaj sportowcy. Ja super.
Dobra, to ja ci dziękuję, Red, za przeprowadzony wywiad i życzę powodzenia w pracy i w przyszłości.
Ja tobie dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.